Proszę Państwa, dwunastego listopada roku pańskiego dwa tysiące dwudziestego piątego zostanie zapamiętany, jak sądzę, w przyszłości jako dzień, w którym Valve zaorało konsolę. Tak, tak. Zapraszam. Dzień dobry wieczór, witam bardzo serdecznie. To jest taki materiał nagrywany na świeżo, zaraz po ogłoszeniu, no może zaraz, parę godzin po ogłoszeniu przez Valve nowych sprzętów. Mam nadzieję, że uda mi się zawrzeć większość myśli, które krążą mi teraz po głowie. Jeśli coś opuszczę, to pojawi się na pewno w Groowie lub w Grysławie, w podcastach, które mam przyjemność współtworzyć, więc zapraszam do wysłuchania i Groove'a, i Grysława, najbliższych, gdzie pewnie już na spokojniej powiem trochę więcej i powiemy ogólnie trochę więcej, będziemy wiedzieć więcej o tym, co się dzisiaj wydarzyło. A co się takiego wydarzyło? Otóż Valve ogłosiło rozszerzenie oferty sprzętowej. Do tej pory Valve posiadało największy sklep z grami cyfrowy, czyli, czyli Steam, platformę do, do odpalania gier. No i teraz dodaje do Steam Decka, bardzo popularnego przenośnego komputera, komputera konsoli, dodaje trzy nowe urządzenia. Przewidziałem coś takiego. Przewidziałem też, że pojawi się Half-Life trzy i podtrzymuję zdanie, Half-Life trzy się pojawi, zakładam, na premierę tych urządzeń, które wydaje mi się były planowane z premierą na koniec tego roku, ale ostatecznie pojawią się na początku roku dwa tysiące dwudziestego szóstego. A jakie to urządzenia? Do Steam Decka dołączy kontroler, ko-, kontroler będący rozwinięciem o tego tutaj Steam Controllera. Jak widzicie, cały czas go używam. Dojdzie Steam Machine, o którym niedawno mówiłem i w Groowie, i w Grysławie, czyli taki konsolo-komputer już większy, znacznie większej mocy, w postaci kosteczki zwanej już pieszczotliwie Gabe Cube'em, którą będziecie mogli postawić sobie w salonie przy telewizorze, podłączyć do, do, od razu do telewizora i skorzystać z dobrodziejstw gigantycznej biblioteki Steama, skorzystać z dobrodziejstw też SteamOS-a, czyli systemu operacyjnego stworzonego na potrzeby Steam Decka i teraz rozwiniętego i wsadzonego także do tego, do Steam Machine, do Steam Machine, do maszyny parowej. No i wyjdzie też coś, na co sam osobiście bardzo, bardzo czekam, coś, co występowało do tej pory pod nazwą kodową Deckard, czyli nowe, autonomiczne gogle od Valve'a. Gogle, które będą największą, wydaje mi się, konkurencją dla Questa. Gogle, które będą mogły działać zarówno autonomicznie, czyli bez konieczności podłączania do jakiegokolwiek komputera, jak i w parze z Steam Machine, czy, czy też z maszyną parową, jak kto woli, będzie można włożyć specjalny, specjalną przystaweczkę, e, która utworzy połączenie bezprzewodowe pomiędzy komputerem a goglami, pozwalając nam skorzystać z mocy obliczeniowej komputera do i strumieniować dane do samych gogli. I tutaj pozwolę sobie na króciutką pauzę. Będzie wstawka reklamowa. Jeśli chcecie powiększyć swoją bibliotekę grową, to akurat będziecie mogli z tego skorzystać, bo to jest współpraca z Instant Gaming. Więc ja zaraz wracam, teraz się pojawi ja z przeszłości, kiedy to nagrywałem i za momencik wracam. Jak już pewnie wiecie, partnerem tego odcinka jest Instant Gaming, firma, dzięki której możecie taniej kupować gry na rozmaite platformy. Te zniżki często są dość symboliczne, ale często bardzo duże i dzięki skorzystaniu z mojego linku referencyjnego czy też afiliacyjnego możecie zaoszczędzić dodatkowo parę groszy i dzięki temu ja też dostanę parę groszy z gier, które wy kupujecie. Jeśli zerkniecie teraz na przykład na stronę Instant Gaming, to możecie dostrzec bardzo ciekawą promocję na zbliżającą się wielkimi krokami grę Resident Evil dziewięć, czyli Requiem. Gra, która pojawi się w lutym. Możecie już ją teraz kupić w promocji, w przedsprzedaży. Ta cena na Instant Gaming oczywiście zostanie jeszcze wzbogacona o V A T, jak zapewne widać teraz na obrazku, ale i tak w porównaniu do ceny na Steamie jest znacznie, znacznie niższa. Zaoszczędzacie około sześćdziesiąt złotych, co możecie wydać na kolejną grę i jeszcze bardziej wzbogacić swoje zakupy. Tak więc zerkajcie od czasu do czasu na Instant Gaming, gdzie pojawiają się naprawdę bardzo ciekawe oferty. Korzystajcie z mojego linku afiliacyjnego, który znajdziecie w opisie tego odcinka. A teraz przechodzimy już do właściwej treści. Zapraszam. I już wróciłem. Teraz będę kontynuować swój wywód na temat tego, czemu, jak sądzę, jest to początek końca konsol. Początek końca konsol. Już niedawno w Grysławie nagraliśmy wraz z Andrzejem materiał o tym, że Xbox się kończy jako konsola, podkreślam, nie jako platforma, jako konsola. Sądzę, że po PlayStation sześć, które oczywiście się pojawi, nie będzie już kolejnego PlayStation raczej. Co do Nintendo, trudno mi powiedzieć, ponieważ Nintendo ma broń. Ma broń, której, z której to broni korzysta i która to broń utrzymuje ich konsolę na powierzchni. Mimo dość umiarkowanej mocy Switcha drugiego i wydaje mi się niespełniania do końca oczekiwań odbiorców. Ale Nintendo przetrwa dzięki swojej tajnej broni, dzięki broni, którą Xbox miał, ale się rozbroił i dzięki broni, z której czasami Sony korzysta. Wiem, mówię enigmatycznie, choć część z was pewnie się domyśla, o co mi chodzi. Maszyna parowa od Valve to będzie wielki konkurent dla konsol. Będzie to konkurent także pod tym względem, że o ile Valve może nie sprzeda ogromnych ilości tego sprzętu, to na pewno zachęci producentów sprzętu innych, by wykorzystywali SteamOS i by sprzedawali właśnie z jakimś certyfikatem maszyny parowej swoje własne komputero-konsole.
Dzięki właśnie temu systemowi, dzięki Steam, SteamOS-owi będziemy mieć najlepsze z konsol i komputerów. Przede wszystkim dostęp do olbrzymiej, gigantycznej, niemożliwej chyba wręcz do zmierzenia biblioteki gier ze Steama. Dodatkowo gry te często są dostępne w rozmaitych promocjach. Gry te będą działać, zakładam, tak mi się wydaje, będą działać na maszynie parowej znacznie wydajniej niż ich odpowiedniki na PlayStation pięć oraz Xboxie, nie mówiąc już o Switchu. Gry te będą dostępne i na sprzęcie przenośnym, i na maszynie parowej, i w wirtualnej rzeczywistości. I tworząc sobie przez lata, przez te już dwadzieścia jeden lat istnienia Steama jako platformy, Valve ma nieprawdopodobnie mocny argument w ręku, by walczyć z rynkiem konsol. Nawet tu nie chodzi o taką walkę, że Valve zależy na zniszczeniu konsol, ale sądzę, że do tego ostatecznie dojdzie. Do tego ostatecznie dojdzie, gdyż producenci konsol zrezygnowali ze swojej najmocniejszej broni, czyli wyłączności, o tym, co wspominałem przed chwilą. Czemu Nintendo sprzedaje tak ogromne ilości Switchy? Dlatego, że wychodzą na Switcha gry, gdzie, których nie dostaniemy na żadnym innym sprzęcie. Czy myślicie, że gdyby taka Zelda, albo taki Mario, albo Mario Kart pojawiły się na pececie, to sprzedaż Switcha byłaby równie wysoka jak teraz? Zdecydowanie nie. <laughs> Zdecydowanie nie. Ludzie by kupowali te gry na pecety i na przykład sobie odpalali czy to na Steam Decku, czy to na, na nadchodzącej maszynie parowej, czy też w wirtualnej rzeczywistości na Steam Frame. I wydaje mi się, że rezygnacja z tych gier na wyłączność, i mówię raz jeszcze, pewnie pojawią się głosy oburzenia. Jeśli się pojawią takie komentarze, to bardzo proszę, piszcie, tylko zachowajmy podstawy kultury i dobrego wychowania. Bardzo o to proszę. Więc jeśli poja- jeśli Xbox zrezygnował z gier na wyłączność, no to widzimy, co się stało z Xboxem. Sony jeszcze czasami utrzymuje wyłączność czasową. No i Nintendo ma mnóstwo gier na wyłączność. Popatrzcie sobie na G T A sześć nadchodzące w przyszłym roku w listopadzie. Zakładam, że sprzedaż tych gier na konsolę byłaby znacznie mniejsza, gdyby, gdyby G T A sześć od razu pojawiło się na P C. Dzięki wyłączności konsolowej zarówno PlayStation, jak i Xbox będą mogły liczyć na lepszą sprzedaż swoich sprzętów również. Ale Ja tutaj mówię teraz o grach na wyłączność, a skupmy się na tym, co tak naprawdę dostaniemy. Więc przełączam ekran i zaraz będziemy sobie oglądać stronę Valve'a. Proszę bardzo, jak wejdziemy sobie na stronę steampowered kropka com Steam Hardware, to możemy obejrzeć wszystkie sprzęty, które do rodziny parowej należą i będą należeć. O Steam Decku już dużo wiemy, prawda? Tutaj rodzina sprzętu Steam oficjalnie się powiększy. Nie wiem, kto to tłumaczył, to powinno być na początku dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, a nie wcześniej. To jest taka kalka z języka angielskiego, ale dobra, idziemy dalej. Ja już oczywiście te sprzęty dodałem do listy życzeń, bo od razu mówię, będę je kupować, jeśli będzie mnie stać, ale mam nadzieję, że nie będą strasznie drogie, o tym będę jeszcze mówić pod koniec tego materiału, więc obejrzyjcie go koniecznie do końca. Będę kupować, będę starał się kupić wszystkie. I, i cóż tutaj mamy? O Steam Decku wiemy, Steam Deck i Steam Deck O L E D, świetne sprzęty przenośne, nie najpotężniejsze, ale dzięki SteamOS-owi mają dużo zalet konsol, na przykład natychmiastowe wznawianie gier i tak dalej. I cóż, tutaj mamy wszystkie te sprzęty pokazane, czyli Steam Frame, gogle. Jak tutaj od razu już widać, że to są gogle z soczewkami naleśnikowymi Pancake, czyli nie odstające za bardzo od twarzy. Wyglądają na chyba mniejsze nawet niż Quest. Jeśli będę jeszcze mówić o ich danych sprzętowych troszkę później. Tutaj mamy Gabe, Gabe Cube. Tak wygląda Steam Machine. Twierdzą ludzie z Valve'a, że jest sześć razy mocniejszy niż Steam Deck i że pozwala uruchamiać ten sprzęt gry w cztery K w sześćdziesięciu klatkach. No pewnie nie wszystkie, ale zakładam, że większość. No i sam kontroler z dwoma gładzikami, które pozwalają emulować myszkę. Dobra, przejdźmy sobie, to jest o Steam Decku już wiemy, Steam, Steam Controller, proszę, obejrzyjmy. Tak to wygląda. Ten sprzęt ma mieć halowe, czy też magnetyczne, magnetyczne gałki. Jest szansa na to, że nie będą się psuć, tak jak gałki w Switchach. No i te haptyczne panele, które pozwalają emulować myszkę, one bardzo dobrze działają w tym w Steam Controllerze pierwszym i jest taki jeszcze takie wrażenie rzeczywiście jakby szurania po jakimś, po jakiejś teksturze palcem, co pozwala na lepsze, moim zdaniem, umiejscowienie kursora i, i dokładniejsze nim, nim sterowanie. Naprawdę wydaje mi się, że to może być bardzo ciekawy sprzęt. Oczywiście powiem więcej, jeśli wezmę go w dłonie. Nie wiem, czy tutaj ta końcówka rączki nie jest zbyt mała, czy będzie dobrze leżał w ręku, ale dowiemy się już niedługo. Bardzo mi się podoba to, że będzie można podłączyć ten controller pack, czyli pakiet, <laughs> pakiet zasilający i będzie się ładować, kiedy kontroler odłoży, odłożymy. Sprytne, proste rozwiązanie. No i tutaj magnetyczne drążki nowej generacji. Pozorne magnetyczne drążki korzystające z technologii T M R, czyli nie Hala, czyli, ale zakładam, że podobnie działające. Wibracje, żyroskopy, czyli będzie można też wgrać w gry F P S-owe zapewne z wykorzystaniem celowania kontrolerem, tak jak w przypadku Nintendo Switcha właśnie. Czyli mamy panele dotykowe, sterowanie ruchowe, właśnie przycisk Steam, menu szybkiego dostępu. No, prezentuje się to na tekstach i, i na obrazkach i na filmikach bardzo ciekawie, ale przejdźmy do tego, co moim zdaniem jest do dwóch najważniejszych rzeczy, czyli do, do Steam Machine i później do Steam Frame. Uważam, uważam, gusta są różne, ale dla mnie wygląda fantastycznie. Fantastycznie. GameCube, jeśli chodzi o wizualia, to jest chyba moja ulubiona konsola, a GameCube będzie się pasować na drugim miejscu, bo ja będę traktować ten sprzęt jako konsolę po prostu. Wygląda trochę jak ucięty w połowie Xbox Series X, który też uważam, że jest całkiem ładny, ale ten jest jeszcze ładniejszy, bo o ile zwykle nie przepadam za tym, za takimi jakimiś świecidełkami, to tutaj ten pasek wydaje się przemyślany i chociaż to jest oczywiście taki drobiazg mały. Główne cechy. SteamOS, mały rozmiar, ciche, chłodne urządzenia wejścia i wyjścia na pęczki, to jest bardzo ważne. Czyli co będziemy? Ethernet jeden gigabajt, DisplayPort, jeden U S B C, cztery U S B A. Wolałbym, żeby tych U S B C było więcej znacznie, ale nie można mieć wszystkiego, jak widać. Rozgrywka w cztery K przy sześćdziesięciu klatkach na sekundę, no to też to jest oczywiście bardzo ogólne stwierdzenie. Będą gry, które na pewno nie osiągną sześćdziesięciu klatek, no ale zakładam, że w większości, w większości rzeczywiście tak będzie. Przestrzeń dyskowa, dwa warianty, ja będę chciał brać na pewno dwa terabajty, ale pewnie będzie można za pomocą kart microSD rozszerzyć to. Wi-Fi sześć E, które będzie można także wykorzystywać do łączenia ze Steam Frame'em. No i jak widzicie tutaj jakieś nakładeczki, które możemy, którym, którymi możemy modyfikować wygląd sprzętu. No i oczywiście mamy z tego też komputer. Jako że jest na tyle niewielki, to można go wziąć sobie w podróż i korzystać z takiego przenośnego komputera gdziekolwiek się udacie. No i teraz przejdźmy do dla mnie też najważniejszego chyba, czyli Steam Frame. Mamy gogle autonomiczno łączone, czyli można wykorzystywać i autonomicznie, i w połączeniu z komputerem. Gogle na systemie SteamOS, gogle, w których będzie można odpalić wszystkie gry na Steam V R, a jest ich bardzo, bardzo, bardzo dużo. Przede wszystkim jest Half-Life Alyx.
No i będzie, zakładam, bezproblemowe łączenie za pomocą tego dongla, za pomocą tego, o właśnie tutaj, adaptera. Pozwolę sobie przeczytać. Dołączony bezprzewodowy adapter oferujący wygodę i prostotę użytkowania, działający w paśmie sześciu gigaherców. Zapewnia dedykowane połączenie do strumieniowania zarówno V R, jak i poza nim. Wygodna sprawa. No i ciekawa technologia z wyostrzaniem obrazu, to będziemy mogli powiedzieć, przekonać się dopiero jak założymy gogle na głowę. Mam nadzieję, że to nastąpi już całkiem niedługo. Jeśli chodzi o rozdzielczość, to patrzyłem na dane, są bardzo, bardzo ta rozdzielczość jest podobna do Oculusa. No i mamy naleśnikowe soczewki, pancake. Co prawda L C D, nie mikro O L E D, ale w Questie też jest L C D i się sprawdza dobrze. Mówię, będę musiał z-, założyć te gogle na głowę. Ciekawi mnie też, jak wy-, będzie wyglądać sprawa baterii, jak długo będzie wytrzymywać, bo bateria jest umieszczona tutaj z tyłu, jak widać na tej pani, co też zapewni, zakładam, dość wygodne noszenie bez potrzeby korzystania z akcesoriów firm trzecich. E, no i kontroler, który z-, jest pełnowymiarowym kontrolerem, bo mamy też krzyżak, tak? Mamy tak naprawdę podzielony zwykły kontroler na dwie części i są to, tu są to wszystkie przyciski, których, e, możemy potrzebować do gry w rozmaite tytuły. No i będzie można na tych, na Steam Frame korzystać z gier, e, w taki sposób, że będziemy używać go jako ekranu po prostu. I odpalać będziemy mogli, e, na nim grę. O, tutaj widać, pani gra sobie na wielkim ek-, ekranie rzutowanym przed siebie. Ciekawi mnie, czy jest też rozszerzona rzeczywistość, ale tutaj wygląda na to, że jest rozszerzona rzeczywistość, bo ten ekran jest rzutowany na otoczenie, czyli czy też mixed reality. Będzie można za pomocą śledzenia kamer obserwować otoczenie i jednocześnie rzutować na to otoczenie obraz. Tak jak mamy obecnie w Questie, który cały czas się rozwija, ale te gogle mogą być w końcu konkurentem dla Questa, którego to Quest bardzo, bardzo, bardzo potrzebuje. No i tutaj mamy jeszcze dane techniczne. Nie ma informacji o tym, ile będzie wytrzymywać bateria. Zakładam, przy strumieniowaniu dłużej, przy korzystaniu z wbudowanego Snapdragona, czyli tego procesora, który te gogle są wyposażone, to będzie krócej, dwie godzinki przy, przy strumieniowaniu, może nawet ze cztery. No i tu mamy L C D rozdzielczości dwa tysiące sto sześćdziesiąt na dwa tysiące sto sześćdziesiąt na oko. W przypadku Questa to jest chyba dwa tysiące osiemdziesiąt na dwa tysiące sto sześćdziesiąt. Bardzo porównywalne, bardzo porównywalne. No i częstotliwość odświeżania sto czterdzieści cztery herce nawet. W przypadku Questa jest to maksymalnie sto dwadzieścia herców. Zakładam, oczywiście to są tylko takie moje przewidywania, ale mam nadzieję, że znowu się nie pomylę. Zakładam, że będzie to bardzo, bardzo wygodny i bardzo dobrze opracowany sprzęt.
Śledzenie, śledzenie oparte na kamerach z, na urządzeniu, czy tak zwany inside-out tracking. Mamy cztery kamery na zewnątrz i dwie do wewnątrz, czyli mamy eye tracking, mamy śledzenie ruchu oczu, czego Quest nie ma. Bardzo ważna sprawa. No i cóż, co tu jest jeszcze? Ten kontroler, specyfikacja. Tych, tutaj przy kontrolerze chyba jest podane, ile, ile wytrzymuje na baterii, tak? O, proszę bardzo. czterdzieści godzin czasu na baterii. Natomiast tutaj nie jest podane, ile gogle wytrzymują na baterii. Przynajmniej nigdzie nie widziałem tego. Natomiast jeśli chodzi o pamięć dwieście pięćdziesiąt sześć giga lub jeden tera, też będzie gniazdo na kartę microSD, coś, czego Quest nie ma w ogóle. Coś, czego Quest nie ma. Hmm. Jedno gniazdo U S B C, doładowanie przesyłania danych, ładowanie przez U S B C czterdzieści pięć watów, natomiast nie ma informacji, ile będzie wytrzymywać na baterii. Waga zapięcia na głowę dwieście czterdzieści pięć gram, a całość, jest informacja, ile w całości waży, bo raczej więcej niż dwieście czterdzieści pięć gram. <clears throat> Na szybko przeglądam później, o jest tutaj czterysta czterdzieści i sto osiemdziesiąt pięć, waga ostateczna, czyli porównywalnie z Questem, chyba ciut cięższy jest niż Quest. Tak czy inaczej, idzie rewolucja, idzie rewolucja. Możecie się ze mną nie zgadzać. Jeśli nie zgadzacie, napiszcie, czemu się nie zgadzacie. Jeśli uważacie, że mam, mam rację albo chcecie coś dodać, to też to napiszcie, <laughs> żebym się poczuł lepiej. <laughs> Ale sądzę, proszę Państwa, że to jest naprawdę coś, co zmieni oblicze grania. I powiem tyle, sprzęt ten wywołuje u mnie ekscytację, jak u dziecka. Miałem podobną ekscytację trochę przed, przed Switchem drugim. Rozczarowałem się ostatecznie. Switch dwa mnie zawiódł. Nie jest tym, co oczeki- czym oczekiwałem, że będzie. Tutaj mam większe też trochę oczekiwania, <laughs> ale liczę, że się nie zawiodę. No i mamy jeszcze na koniec, wydaje mi się znowu, powtarzam, to jest słowo, które jest kluczem tutaj, ale wydaje mi się, że mamy Half-Life'a trzeciego. Będą potrzebować wielkiego tytułu na start. I to będzie Half-Life trzy. Zakładam, że będzie to Half-Life trzy i nie zdziwiłbym się, chociaż głowy nie dam, gdyby ten Half-Life, Half-Life trzy był przez jakiś czas dostępny tylko na SteamOS. Żeby można go było odpalić tylko na komputerach ze SteamOS-em właśnie. Chociaż to może jest zbyt dalekosiężne przewidywanie i, i, i może się mylę, nie zdziwię jak się mylę, ale wydaje mi się, że to też byłby dobry pomysł na przekonanie ludzi, by zainstalowali na swoich komputerach SteamOS-a. Oczywiście na tych komputerach, na których mo- może działać, z tego co wiem, SteamOS ma problemy z kartami Nvidii. Jeśli się mylę, to proszę mnie wyprowadzić z tego błędu. No i dobra, teraz jeszcze cena.
Ja przewiduję, że Valve pójdzie trochę na wojnę cenową i będzie chciało ten sprzęt sprzedawać może nawet poniżej kosztów. Valve jest na to stać. Mogą sobie pozwolić na dumping cenowy. Zakładam, że mają nieograniczone możliwości finansowe. Są w końcu największą platformą grową na świecie. I zakładam, że Steam Machine będzie kosztować sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów, a Steam Frame podobnie albo może sto dolarów mniej, pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Pierwotnie myślałem, że Steam Frame, czy też Deckard, jak się wcześniej zwał, będzie kosztować około dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, ale teraz wydaje mi się, że będą tę cenę chcieli zmniejszyć, żeby ludzie kupowali cały pakiet. Może oczywiście być też tak, że zarówno Steam Machine będzie kosztować dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, jak i Steam Frame będzie kosztować dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli łącznie dwa tysiące blisko dolarów. Podaję cenę w dolarach, bo tak jest najwygodniej, taki standard <laughs> powiedzmy nastał. I dajcie znać, co wy sądzicie. Ja obstawiam łącznie, że będzie to właśnie około tysiąc trzysta dolarów. Mam nadzieję, że się nie mylę i może jednak być tak, że to będzie około dwóch tysięcy łącznie. Nie sądzę, nie sądzę, by którykolwiek ze sprzętów był sprzedawany drożej niż tysiąc dolarów. To jest taka y, magiczna granica, której chyba nikt nie chce przekraczać. Ale obstawiam, że jednak to będzie mniej, że będą chcieli pójść na wojnę z PlayStation i z Nintendo, bo z Xboxem to nie, nie ma sensu, bo wiecie, Xbox poszedł na wojnę sam z sobą i przegrał. Dobrze, to takie podsumowanie. Bardzo na gorąco. Przepraszam za chaotyczność może wypowiedzi. Mam nadzieję, że mi wybaczycie. Dajcie znać, co wy o tym myślicie. Sądzę, że tę datę możemy zapamiętać jako dzień początku końca konsol. Tak dobrze powiedziałem? Chyba tak. No dobrze, to by było na tyle. Dajcie znać, co sądzicie o tym. A ja się odmeldowuję, muszę się zebrać do drogi, do C D Projektu. Może będzie jakaś relacja ze środka. Może znajdę swoje, swoje biuro, czy może nie biuro, swój pokój, w którym <laughs> nocowałem pod biurkiem przed E trzy w dwa tysiące czwartym, kiedy montowaliśmy demo na to, na to wydarzenie. Ojej, oj, dwadzieścia. Dobra. Na koniec bardzo dziękuję patronom za wsparcie. Jesteście super, jesteście najlepsi. Dzięki wam mogę nagrywać na przykład te materiały. Trzymajcie się. Do usłyszenia, do zobaczenia. Na razie. Pa, pa.